Czy można promować się na Facebooku, jeżeli nie masz strony internetowej? Czy można promować się, wykorzystując tylko i wyłącznie Twoją stronę firmową na Facebooku, czyli tak zwany fanpage, ewentualnie stronę na Instagramie? Ja nazywam się Jakub Wójcik, a to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci co najmniej dwa sposoby na to, jak wykorzystywać kampanie reklamowe na Facebooku, żeby pozyskiwać nowych klientów dla swojego biznesu, nawet jeżeli nie masz strony internetowej. Zacznijmy. Oczywiście sposoby, które dzisiaj przedstawię, najlepiej sprawdzają się dla małych firm usługowych, dla osób, które na przykład prowadzą konsultacje, czy na przykład wykonują jakieś produkty na zamówienie. No generalnie, jeżeli masz na przykład sklep internetowy, no to prawdopodobnie te metody się nie sprawdzą, dlatego że twoi klienci raczej będą oczekiwać, że będą mogli w jakiś zautomatyzowany sposób złożyć zamówienie na twojej stronie. Jeżeli takiej strony nie masz, bardzo ciężko będzie ci sprzedawać produkty na przykład przez Messengera. Ale wszelkiego rodzaju biznesy usługowe, biznesy, w których na przykład spotykasz się ze swoimi klientami, w których wykonujesz pewnego rodzaju konsultacje, to wszystko jak najbardziej może sobie poradzić bez strony internetowej. Ważne jest po prostu, żeby nawiązać jakiś kontakt z klientem. Cały szkopuł tkwi w tym, żeby po prostu później zająć się dobrze zbudowaniem relacji z tym klientem i sprzedażą. Natomiast no wiadomo, jeżeli nie mamy strony internetowej, no to ciężko, żeby nasi klienci na przykład zostawiali nam swoje dane kontaktowe przez formularz, którego nie mamy, bo nie mamy strony. Ale na szczęście reklamy na Facebooku oferują nam co najmniej dwa rozwiązania, dzięki którym możemy to po prostu obejść. I pierwszy z takich rozwiązań to jest stworzenie kampanii na wiadomości. Przenieśmy się teraz do menedżera reklam. W momencie, kiedy tworzymy sobie już kampanię reklamową, to aby ustawić sobie kampanię na pozyskiwanie nowych wiadomości na Messengerze, na Instagramie, na WhatsAppie, chcemy w tym celu wybrać cel aktywność. Tutaj, tak jak widzimy, przy aktywności mamy zalecane zastosowanie Messenger, WhatsApp i Instagram. I o to nam właśnie chodzi. Klikamy sobie kontynuuj. Wybieramy ręcznie utworzoną kampanię, tutaj żebyśmy mieli po prostu trochę więcej kontroli nad kampanią. Ja nie będę w tym miejscu przechodził przez wszystkie aspekty związane z tym, jak ustawia się kampanie reklamowe, dlatego że mówię o tym bardzo szczegółowo w innym filmie na moim kanale, do którego zresztą Cię odsyłam. Natomiast jeśli chodzi typowo o ustawienie kampanii na wiadomości, to to, co chcemy zrobić, to jest po pierwsze ustawienie lokalizacji konwersji jako komunikatory, a następnie wybieramy stronę na Facebooku, której chcemy wykorzystać do naszej promocji. To może być na przykład tutaj przykładowo moja strona mojej marki osobistej. Możemy sobie również wybrać Instagrama, jeżeli chcemy, żeby nasi klienci pisali do nas również na Instagramie, ale nie jest to konieczne. No i wybierając kliknięcia przenoszące do wiadomości, to w efekcie nasza reklama w momencie, kiedy ktoś po prostu kliknie w tę reklamę, otworzy po prostu okienko w Messengerze i rozpocznie konwersację z Twoją stroną. I taki klient będzie mógł zadać Ci jakieś pytanie, być może jedno z kilku podpowiedzi najczęściej zadawanych pytań, albo na przykład możesz uruchomić tam jakiś zautomatyzowany czat. Jakby nie będziemy tutaj wchodzić też w szczegóły tego, jak ustawia się już tam poszczególne opcje, bo generalnie no jakby cała zabawa odbywa się już na poziomie samej reklamy, natomiast jeżeli chcesz faktycznie ustawić kampanię na wiadomości, no to robi się to w ten sposób. W tym momencie chciałbym przypomnieć, że bardzo dużo osób, które ogląda moje filmy, to są osoby, które nie subskrybują mojego kanału. W związku z czym, jeżeli będę co tydzień wrzucał jakieś aktualizacje, jakieś nowości, jakieś dobre porady, mogą one Was po prostu omijać. W związku z czym, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, gorąco do tego zachęcam.
A my wracamy do tematu i drugi sposób na to, jak generować sobie klientów, jeżeli nie mamy strony internetowej, to jest kampania na kontakty. I w przypadku kampanii na kontakty możemy wykorzystać tak zwane formularze błyskawiczne. To są takie formularze, które otwierają się jeszcze bezpośrednio na Facebooku, w związku z czym nie musimy opuszczać platformy, żeby taki formularz wypełniać. Ponadto rzeczywiście są one błyskawiczne, dlatego że bardzo dużo danych w takich formularzach może być automatycznie wypełnione przez Facebooka. No bo Facebook wie, jak nasz użytkownik ma na imię, nazwisko, zna jego numer telefonu, zna jego adres e-mail, w związku z czym może od razu wypełnić ten formularz tymi danymi i poprosić użytkownika tylko po to, żeby potwierdził te dane. Dzięki czemu uzupełnienie takiego formularza jest bajecznie proste i stosunkowo łatwo jest pozyskać dużo nowych leadów tą metodą. No więc wybieramy sobie właśnie cel kontakty, klikamy kontynuuj, wybieramy ręcznie utworzoną kampanię z celem kontakty i na poziomie zestawu reklam najważniejsze, co chcemy ustawić, to żebyśmy mieli lokalizację konwersji ustawioną jako formularze błyskawiczne. W ten sposób faktycznie będziemy wyświetlali naszym użytkownikom gotowy formularz kontaktowy, który po kliknięciu i uzupełnieniu danych po prostu prześle te dane do Ciebie. Natomiast użytkownik może wypełnić taki formularz bez opuszczania Facebooka, w związku z czym faktycznie nie potrzebujesz strony internetowej. Jedyne, czego tak naprawdę potrzebujesz, to jest polityka prywatności, no bo zaczniesz w tym momencie już przetwarzać jakieś dane osobowe, które Twoi użytkownicy będą zostawiali Ci przez Facebooka, w związku z czym Facebook wymaga, żebyś tutaj jakby opisał sposób, w jaki te dane będą przetwarzane, po prostu przez udostępnienie Twojej polityki prywatności. Tutaj często wiele osób ma problem, no bo nie mając strony też często nie mają polityki prywatności, aczkolwiek politykę prywatności można sobie wygenerować za pomocą wielu dostępnych w internecie darmowych generatorów takiej polityki. Oczywiście trzeba mieć tylko jakąś działalność zarejestrowaną, ale strony absolutnie nie musisz mieć. I po wygenerowaniu takiej polityki możesz ją na przykład osadzić w dokumencie Google i po prostu link do tego dokumentu Google wrzucić w swój formularz kontaktowy. Natomiast ja w tym filmie również tutaj nie będę pokazywał szczegółowo, jak ustawia się taką kampanię na pozyskiwanie kontaktów, ponieważ tutaj jest bardzo dużo różnych aspektów, o których chciałbym powiedzieć przy okazji. Po prostu różne takie kwestie związane z tym, jak ustawić taką kampanię nie tylko po to, żeby ona po prostu ruszyła, ale żeby rzeczywiście była ustawiona skutecznie, żeby rzeczywiście generowała kontakty, które później będą zamieniały się w Twoich klientów. Natomiast o tym szczegółowo opowiadam w moim kursie Sekrety Facebook Ads, do którego zresztą link znajdziesz w opisie do tego filmu. I zachęcam Cię do tego, żeby sprawdzić ten kurs, ponieważ jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z reklamami na Facebooku, to znajdziesz tam kompletną wiedzę potrzebną do tego, żeby wystartować, żeby wszystko sobie poustawiać, skonfigurować i rzeczywiście zacząć generować nowych klientów za pomocą reklamy na Facebooku, Instagramie. A jeżeli już masz jakieś doświadczenie z reklamami, to nadal znajdziesz tam bardzo dużo wiedzy bardziej przeznaczonej dla osób zaawansowanych, pozwalającej takim osobom na to, żeby po prostu rozwijać dalej swoje umiejętności, żeby skalować dalej swoje kampanie i wyciągać po prostu jeszcze lepsze rezultaty. Link do kursu znajdziesz w opisie do tego filmu. Gorąco zachęcam do tego, żeby sprawdzić. A ode mnie na dzisiaj to już wszystko. No i co? Widzimy się w następny czwartek. Trzymaj się, cześć.